Widzimy znaki codziennie. Liczby, pióra, synchroniczności, symbole. Ale prawda jest prosta. Samo widzenie znaków to dopiero pierwszy stopień. Bo znak nie ma mocy, dopóki serce, umysł i energia człowieka nie są gotowe, żeby go odebrać. Prawo przyciągania działa jak stare radio. Sygnał jest zawsze. Tylko pytanie, czy potrafisz się nastroić. Czystość serca to pierwszy krok. Jeśli nosisz w sobie gniew, żal, chaos, to tak jakbyś próbował złapać falę w tunelu. Wszechświat odpowiada na to, co naprawdę czujesz, nie na to, co udajesz. Czakry to instrument twojej duszy, zwłaszcza szyszynka, twoja antena do świata wyższego. Kiedy jest zablokowana, znaki mijają cię bokiem. Kiedy jest otwarta, każdy szept staje się oczywistą odpowiedzią. Wyciszenie umysłu to klucz do odbioru, bo jeśli w głowie jest hałas, nawet anioł z megafonem się nie przebije. Cisza wewnętrzna sprawia, że to, co subtelne, zaczyna być wyraźne. Wizualizacja i medytacja to moment, w którym zsynchronizujesz serce, ciało i duszę. Ustawiasz częstotliwość, jakbyś kręcił pokrętłem w starej radiostacji. Wtedy to, co chcesz przyciągnąć, zaczyna do ciebie płynąć. Prawo przyciągania odpowiada na spójność, czyste intencje, wewnętrzną harmonię, gotowość. Dlatego prawda jest taka. Znaki widzi wielu, ale odbiera je tylko ten, kto jest przygotowany. Gotowość to czyste serce, otwarte czakry, wyciszony umysł, konkretne intencje, prawdziwe emocje i pełna świadomość tego, co przyciągasz. Kiedy masz to wszystko, znaki nie tylko zauważasz. One zaczynają prowadzić cię krok po kroku, jak drogowskazy od wszechświata, albo szepty od aniołów. I wtedy wiesz, bez wątpliwości, to jest właśnie twoja droga.